Siemaneczko, z tej strony Mazowiecki Zabugaż i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy na rogu. Jedziemy dzisiaj nawozy rozsiewać kosem, jak zapowiadałem wczoraj. No, jak to oglądacie, to, no to tak chyba jutro obejrzycie pewnie. Czyli w, we wtorek, bo dzisiaj właśnie w poniedziałek nagrywam. I nie wiem, zobaczę jeszcze, czy Paweł by był skłonny mi zrobić miniaturkę jeszcze dzisiaj, to bym wypuścił. No ale lecimy na rzepak, kurde, tam na nasze pole. Dalsze. O, jeszcze tak trochę. No zaraz będzie pewnie skręt, no bo przez całą wieś tu, kurde, jadę, już mleczarnię ominąłem. Tam jeszcze jedno nasze pole jest przecież. Ale zaraz powinien być na miejscu. Postanowiłem wyjechać, bo tu długa droga na to pole daleka i no. I też postanowiłem se jechać. Dobra, to widzimy się zaraz, jak już dojadę, bo tu zaraz gdzieś będę zjeżdżać.
A, witam widzowie.
No. Jeleń przyszedł.
Nie, cicho, cicho. A, dobrze.
Powiedziałem, że przyszedł. Czego ty, kurde, miauczysz?
A.
Wodogłowie ma.
Czekaj.
Co?
A, zapomniałem tego ro rozte, rozstawić go, kurde.
Jaki Boże. Nie, dobra, żartuję.
Dobra. Cyk.
Nie, nie, cicho, przepraszam.
I zaczynamy rozsiewanie.
Gracie Funo?
Nie.
Nie. Nie chce mi się.
Mogę ja.
To dawaj.
Rozsiewam kosem nawóz.
To stwórz.
Cóż.
Ty, weź ten stwórz.
No, w końcu, kurde, na tej serii użyłem kosa. Ma są nagrywki, rzepak tu rozsiewa się.
Panie, ja.
A z Pawłem grasz, czy sam?
Sam.
A.
Z Pawłem będę grał, jak już, kurde, to nagram i będę potrzebować go do nagrywek, kurde, z, z tego, z Boćkowa. No i oczywiście z, wiadomo.
Już. Jeleń.
Co tam? Co?
Y, A G T V dwa jeden trzy siedem, hasło.
Yy, wyślij linka. Linka. Link.
dwa jeden trzy siedem, dwa jeden jeden pięć.
Porywa mało latę. Co?
Ja mam wolną chatę, zapraszam mało latę, nie powiem nic nikomu, że siedzi u mnie w domu.
Jak tam wiadro jeleń?
Nie, żartuję. A dobrze, sprawuję się, na szafie stoi.
Założyłeś sobie na łeb i stukałeś młotkiem, jak w tym kab- kabinopodobnym przerobie do sześćdziesiątki?
A wczoraj... Co?
Kto wie, ten wie.
Szkoda, że wczoraj... <laughs> Szkoda, że z nią wczoraj cię nie było. O ja pierdzielę, jakie się jaja działy.
Dobra, ja dzisiaj złom zebrałem, kurde, z siedem reklamówek.
O ku... To czaj, ja założyłem sobie te wiadro na łeb i waliłem o
Ty się chwalisz, czy się żalisz?
Ja się chwalę, bo będę miał pieniądze.
A.
Ile?
Ze złomu. To złomiarz mnie policzy jeszcze.
Ile?
Tam trochę takich ramy mam do oddania od, od jakiejś damki. To wiesz, to się kurde wszystko na złomie policzy i wykalkuluje.
Stoisz. Stoisz.
Zapraszam mało latę i ja mogę.
A tak to kurde złom jest opłacalny. Aluminium...
Nie, co ja zrobiłem?
Aluminium teraz kosztuje tak ze pięć złotych albo cztery złote za kilogram. A jak taki worek sobie zbierasz szmaciany, wiadomo jaki tam kurde.
Nie, ja zły...
Każdy rolnik ma w stodole, po jakichś tam paszach czy innych, takie szmaciane worki.
Sigma.
I taki jak uzbierasz, to kurde z parę kilogramów jest. I na przykład no...
Nie. Kurde.
Dużo tych worków było z, chyba jedenaście, dwanaście, może piętnaście, szesnaście miałem, nie wiem. Ale z, kurde, z, pa, z parę stówek było za to. Więc się mega opłaca aluminiowe puszki zbierać po piwie oraz po Coca-Coli, Mountain Dew czy innych takich.
A ile zarobiłeś? A tak to... A tak to ile zarobiłeś? Bo mówisz, że parę stówek, a tak patrzę.
No parę stówek to czekaj, ja bym musiał sobie przypomnieć, bo to też jest rozdzielany na, na tam złom zwykły, tam z rowerów, coś innych takich części, czy blachy inne, co nie.
Estion, dawaj. Estion, dawaj.
To wiesz, to jest różnie.
No jak? Kolejne plus cztery. No. Przepraszam. Bo ja się depresją i z unu.
I no.
Dobra, więc...
O.
Eee, dobra.
A tu tu kościół. Czy to nie, to kaplica, tu, to jest cmentarz. Dobra, gdzie jest ta? A tam mleczarnia, no to zaraz dojedziemy, będziemy rozsiewać dalej, ale... Ku, kurde, droga do...
Dawaj, Estion.
Droga do, do... Tam kurde na moje gospodarstwo długa.
Estion, dawaj.
Estion.
Jak było Jelen w szkole?
Dobra, szóstkę i czwórkę. To dzisiaj fajne było. Mm.
Ciekawe, czy mi się nawóz skończy, jak już rozsieję całe pole, czy będę musiał przyjeżdżać.
Ha, ha, ha.
A ja pierdzielę, nie chce mi się iść. Dzwoń sobie ile chcesz, ja, ja nie mam czasu. Będzie matka do mnie dzwonić, jak ja nie mogę.
A nie mama?
A weź, nie wiem o co, co ona chce, ale ja zajęty jestem i niech se, niech se czeka, a nie mnie wzywa.
To się mówi. Zapraszam małolatę. Mm.
Czekaj, kurde, bo ja sam nie wiem, jaki to ma rozrzut i jak tu jechać. Hmm. Chociaż ten kos ładnie został wykonany. Mi się podoba jego animacje. I że jest dostępny jeszcze, kurde, w wersji na podnośnik. Bo tam niektórzy gospodarze to tak lubili poprzerabiać sobie te kosy. Chyba że to było te. Chyba że to już wchodziło tak w takich wersjach też. Jeżeli ktoś tam jest w temacie, to niech kurde pisze w komentarzach. Bardzo mnie to ciekawi, jak te kosy, czy były normalnie te.
A live prowadzisz?
Nie, odcinek. Jaki live, kurde, ja nie mam czasu na live'a. Jutro shortsa robię. Będę w tym, w garażu, kurde, zakładał nowe siodełko do Wigry dwa. Oryginalne.
O ty mały gadzie.
Z narzędziówką. Dobra, to ja tu nie będę zanudzać, jak jadę, kurde, do na te ostatnie pole. To widzimy się po przerwie. I no. No i dobra, witam po przerwie. Ja już tu przejechałem się tak po polu, żeby nawóz rozrzucić. Teraz dajemy, rozsiewamy do końca. Pewnie jeszcze będę musiał trochę tego wsypać, żeby tu się nie, nie te... Bo już patrzę, że mało jest tego. Ale zanim to, to jeszcze na szybko screena by się zrobiło.
No i dobra. Pa- Paweł będzie, jak go ładnie poproszę, to mi zrobi na dzisiaj.
Na jaki kolor?
Ale co, co kolor?
Kurde, ja mam czerwony. Nie. Żartuję. <laughs>
Rysowałem.
Dawaj.
Nie no.
Stoisz.
Ona ma coś sobie, czy ktoś mi powie, jak na imię ma, chodzi mi po głowie.
Jeleń, jedziesz na targi do Kielc?
A kiedy?
Może.
Znowu so?
No.
W marcu
Kiedy?
Marcu.
O.
to może pojadę. Ale to może, ale pewnie.
Ale te targi Agrotech Kielce to co kiedy są? Co marzec? Ka-
No, piętnastego marca są.
Tak. No.
Każ- ale to zawsze
Mhm.
Megapolis
tak od... Tylko raz, raz mi w tym, w ro- raz w roku, tak?
Tak, z piątek, sobota, niedziela.
Ja jakbym mógł, to bym pojechał, ale tak to nie ten.
Proszę pojedź, ja się znowu spotkam.
Ale ja nie mam z kim nawet. I nie mam czasu.
Autograf mi dasz.
Ta autograf, kurde, gdzie? Na cyckach? Czy na dupie? Dobra, <laughs> tego nie było. Funny moments normalnie teraz roz, rozgrywać. Ja pierdzielę. Dobra. Odpalamy siuntkę. Pokażę wam, jak się sypie nawozy. Jak najwyżej mnie zostanie, to będzie do, na zboże polifoska. Ja muszę to tak robić, bo dalej mnie nie przejdzie.
O ty mały gadzie.
Dobra. O, a nie, zaraz, zaraz. Profesjonalnie. Wysiadamy. No i dobra. I tak, moi widzowie, proszę bardzo, się tutaj nawozy sypie. Profesjonalnie. Szkoda, że tylko trzy pola rzepaku mam. No ale cóż, kurde, większość trzeba w zboże zainwestować, bo wiadomo, kurde, trzeba tym, kurde, byczkom, krowom ścielić, nie?
Ty mały gadzie.
A i ma, mają, kurde, do mnie przyjechać, kurde, byczki zabrać do rzeźni. Ja już tam, kurde, się um, umówiłem tam. Te, kiedy mają przyjechać i zabrać, także no.
Także no. Firma ma przyjechać, więc no. Będzie kurde pieniądz. I takie, i takie tylko ona czuje we mnie pieniądz.
Ja też sobie o tym pomyślałem.
Wystroiła się jak pieniądz.
Patrzy na mnie drinka pijąc.
Dobra, widzowie, pokażę wam, ile belek ubyło od ostatnich sianokosów. No, już ten strych opustoszał, było ich dużo. I teraz tylko tyle zostało, jak i z sianokiszonki, a, a z słomy to już tylko trzy belki. Więc trzeba niedługo do żniw te. Bo powiem szczerze, że nie wystarczy mi.
Ona czuje we mnie pieniądz.
Cię zatłukę zaraz.
Wystroiła się jak Beyoncé.
Co wy w Uno gracie? Że się Esjon wkurza?
No. Tak. Patrzy na mnie drinka pijąc.
No, dobra.
Siadam W P, daję dyla. Mam na pier...
Mam na piersi krokodyla.
Krokodyla.
Na mej ręce roli błyszczy. Każda laska dziś zapiszczy.
Dobra, jest ją.
Rysowałem.
Rysowałem.
Ale jeszcze nawiążę do ten.
Kurde, ta, ta piosenka tak kurde od Papa Dance mi się tak cały czas w głowie siedzi i tak myślę.
I
Na Joli.
nie wiem, mi się, jak śpiewamy Ona czuje we mnie pieniądz, to mi się, kojarzycie taką piosenkę, co babcia kombajnem Case'a jeździła? Sołtys czuje we mnie pieniądz.
A to była babcia, a nie dziadek za babkę przybrany?
Nie, to babcia, w- nie, ona nawet tam śpiewała, że sołtys czuje we mnie pieniądz.
Ja, ja nie wiem, kurde, ja, ja myślałem, że to jakaś facet za babkę przybrany, bo taki głos, kurde.
Wystroiła się jak pieniądz. On sołtys czuje we mnie pieniądz.
Ale nie, o tym bizonie, kurde, coś te widziałem właśnie raczej. Znaczy nie bizonie, tylko o, o tym case'ie, no.
Znaczy to okej się, okej.
Widziałem tą babkę, kurde, tak, no, no. Ona na tym.
Sołtys.
Ona na tym, kurde, na TikToku chyba było coś o niej.
Nie wiem. I kurde, tam sołtys dyskoteka.
<laughs> Sołtys dyskoteka.
<laughs> Sołtys czuje we mnie pieniądz.
Szare myszki i tak dalej.
<laughs> Nie no. Mm. Sołtys czuje we mnie pieniądz.
Dobra, lecim kurde na bazę
Stroiłam się jak pieniądz.
Sołtys.
i wyładuję od razu z tego rozsiewacza, bo mi kurde zardzewieje i muszę prze- będę musiał go przemyć.
Stroiłam się jak pieniądz. Patrzy na mnie drynka pieniądz.
Tutaj sobie przejedziemy, bo ta dróżka jest. Mm.
Sołtys czuje we mnie pieniądz. Wsiadam kombajn, daję dyla na, na ten, na balety dziś popylam. Ja żartuję, nie wiem, ale może by pasowało na balety.
Nie no, w sumie kierunkowskaza tu nie włączam, bo mało kto tu jeździ.
Dawaj, Esjan. Ale ja dzisiaj głodny jakoś jestem, kurde.
Co ja kurde zamknąłem?
W szkole nie dali ci zjeść?
Serio? Miałem kosa wstawić, dobra.
A?
A w szkole ci nie dali zjeść?
Dobra, zaraz co tu kurde.
Dali mi! No, tylko że dziś...
No.
Nie no, dawali mi.
Dobra.
Co ty?
Obiad.
Gdzie by tu go postawić w sumie? Nie wiem, na razie może tu, bo siewnik nie będzie potrzebny.
Wysoko.
Później najwyżej go przeprowadzę tutaj gdzieś pod ścianę obok belarki.
Znacie takie Kiri? Sorry, że...
No w sumie tu nie będzie przeszkadzać najwyżej. Je- jeszcze nie wiem.
Ha, ha, ha!
No ale dobra, myślę, że to by było tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się oczywiście podobało, także trzymajcie się i do następnego. Cześć!
Do widzenia, cześć, papa. Pa.